Omówię wyzwanie wczytaj dwie liczby typu byte i wypisz działanie dzielenia. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj D Z M. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator. Byte zmienna o wartościach naturalnych z zakresu od zera do dwieście pięćdziesiąt pięć. Dla zmiennej typu byte można obliczyć wynik dzielenia całkowitego przy pomocy operatora div oraz resztę z dzielenia przy pomocy operatora mod. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytywanie read w nawiasie wartości zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości zmiennej a, znaku slash wartości zmiennej b, znaku równa się wartości wyrażenia a div b, to jest wartość dzielenia całkowitego a przez b, słowa reszta oraz a mod b, czyli resztę z dzielenia a przez b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine a slash b równa się a div b reszta a mod b oznacza złożenie instrukcji write a, write slash, write b, write równa się, write a div b, write reszta, writeLine a mod b. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.